Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Cinas, a to będzie pierwszy odcinek z Arka Survival Evolved. Generalnie wróciłem do tej gry po, nie wiem, kilku miesiącach przerwy, może nawet więcej. Widziałem, że wchodziło bardzo dużo aktualizacji. Pierwsze co w ogóle włączam grę, patrzę, jest po polsku. W ogóle wow, pomyśleli o tym. Nie, nie, wcześniej nie było tego, jak grałem, więc to, jak możecie stwierdzić, to było dość dawno. Zaskoczyło mnie to, mam modyfikację Better Solo, tak. No ale nie wiem, czy będę grał na Better Solo w sumie, bo to generalnie tam się ogranicza chyba do... Ja już nawet nie pamiętam, dlaczego to się ogranicza. Jeszcze w modyfikacjach miałem Mega Dinos. Nie wiem, czy to w ogóle działa po tych aktualizacjach i Small Dragons. Też nie wiem, czy to będzie działać. No i tutaj w ogóle zacznijmy. Zacznijmy grę i tutaj są mapy. Widziałem, słyszałem już, że jest inna mapa. Nie wiem, jak wygląda, co to za mapa. Nie znam cave'ów na niej, dlatego no może być spoko. I to jest chyba ta oficjalny Ark The Center. Myślę, że to jest ta druga mapa, tak? Ta nowa, bo The Ark chyba była pierwsza. Właściwie nie wiem, jeżeli nie, no to trudno, <laughs> nagram to od nowa. Yy, poziom trudności dajmy na jeden zero, żeby yy, no wiadomo, yy, poziomy dinozaurów były większe, globalny czat głosowy, to wszystko jest yy, no, zbędne na yy, jedno osobowej grze, tak, nie, nie online. Prędkość cyklu dnia może być jeden, może być jeden. Prędkość upływu nocy też to samo, jeden, obrażenia gracza też. Wszystko na jeden, no tak. Mnożnik punktów doświadczenia wolałbym, żeby to szło mniej więcej razy trzy, to jest, jest to dość sporo, wiem. Ale nie chcę też, żeby ta seria szła strasznie długo, jak u niektórych, którzy, tak jak oglądałem jednego gościa, miał chyba bodajże pół mnożnik doświadczenia, więc on tworzył ogromne po prostu budowle i, i cały czas e, strasznie, strasznie wolno mu leciał ten exp, także okej, prędkość oswajania y, też bym, kurczę, chciał, nie lubię, naprawdę nie lubię siedzieć trzy godziny przy jakimś zwierzaku, tym bardziej, że no, wolałbym, wolałbym też razy trzy, żeby to w miarę szło. Nawet, nawet nie wiecie co. Ja nie lubię timingu, timing będzie, będzie razy sześć.
Timing musi być razy sześć, bo nie, nie lubię po prostu siedzieć. Tym bardziej im dłużej się siedzi, tym większe ryzyko, że coś nas zaatakuje, zje. Tym bardziej na początku jest to utrudnie, bardzo wkurzające. No jeżeli będziecie chcieli, żebym to zmniejszył, nie ma problemu, mogę to y, zmniejszyć sobie, chociaż to bez sensu, bo i mi się będzie gorzej grało, a pewnie i wam y, gorzej oglądało. Mnożnik wydobycia chciałbym mieć razy dwa, żeby zbieranie kamieni i tak tam y, duperele poszło szybciej, zużycie wody przez postać, jedzenie, utrata jedzenia, wszystko na jeden, tak wiadomo, wytrzymałość urodzaju to też jeden. Nie wiem, czy jak dam czas odnawiania zasobów, tak to będzie dłuższy, a tak to krótszy. Nie mam pojęcia, dlatego wpiszę jeden kropka zero. Nie będę tego zmieniał, bo nie wiem, który jest dłuższy, który jest krótszy. Tak naprawdę no, na logikę, no to czas odnawiania zasobów będzie krótszy, tak, w tą stronę, no ale, ale nie jestem pewny. Graj samotnie, stwórzmy nowy świat. I zniknął mi kursor, jestem w menu, dlaczego? Nie mam pojęcia, własna gra. O, jest własna gra. Czy opcje są takie same jakby? No tak, no dlatego chcę grać samotnie. No i mapa. No właśnie, mapa pierwsza. Ach, kurczę. Wziąłem pierwszą mapę, nie ma polskich znaków, tak jak widzę. No dobrze, no niech to się załaduje. Ja zrobię cięcie może w tym czasie, bo to długo będzie się ładowało. Okej, jestem z powrotem i widzę, że znacznie krócej się to ładuje niż kiedyś i też widzę, że nazwa jest język, to nie. Niech będzie tak jak zawsze. No i widzę, że mamy starą mapę, a na nowej nie wiem czemu nie mogłem grać, po prostu no wywalał mnie do menu tak jak wcześniej widzieliście i no i co, no nie wiem, może napiszcie jak to zrobić, to może zaczniemy na, na nowej mapie, tu no dobra, będziemy teraz e, na, na starej grać i to ma być zachodnia strefa trzecia, bodajże to była albo druga, nie jestem pewny i tak będę tam szedł. Także okej, kolor skóry może być czarny.
Mm. To jest nieważne, kolor oczu. Żółty, jeszcze nie widziałem, żeby ktoś miał żółte oczy. Takie mogą być. Reszta jest nieważna jak dla mnie. Niech sobie będzie najzwyklejszy. Jak to wygląda z grafiką, bo w sumie nie wchodziłem w opcję. I nie wiem, jaka jest grafika. A może to jest inna mapa? Dobra, rozejrzałeś się fajnie. Wybrzeże. Nie wydaje mi się troszkę intensywność myszki jest, ja pierdzielę. No dobra, jest już jakiś żółw. Mm. Inwentory. O, super. Aha. Poczekajcie chwilę, wejdźmy w opcję. Dajmy na jakość grafiki. Epickie zróbmy. Tylko nie chcę rozmycia. To i to. Mniej więcej tak. Czy tak jest lepiej? Tak jest mniej F P S-ów zdecydowanie. A już mnie coś tu goni. Strasznie, strasznie tu skala rozdzielczości. Że to rozdzielczość jest zła. Zróbmy tak. Chwila. No nie wiem, no po, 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 popatrzyłem w te opcje i, i, i no jakoś tak. Nie wiem, bo super, że zoptymalizowali grę, że fajnie, że kurczę, no jest jakby łatwiej, jest szybciej się ładuje, piękniej w ogóle, no ale kurczę, kiedyś grafikę miałem dużo lepszą, grałem na epickich, miałem po sto F P S-ów, teraz na średnich mam pięćdziesiąt, sześćdziesiąt może. No i też widzę, że za zebranie, kurczę, dwudziestu kamieni niecałych potrafię zrobić. To wyszkolmy to, wyszkolmy to i włócznia. Dwa punkty umiejętności, nic nie zrobię. Przynajmniej żółwie dalej są nieagresywne. Chciałem na zachodzie, jestem na południu. Chyba że obrócili tą mapę, no nie wiem. Kurczę, to będę miał daleko do tego, gdzie bym chciał się osiedlić. Jest, no... No dobra, ale wiem, gdzie jestem, przynajmniej mniej więcej. Miejmy nadzieję, że nas nic nie zabije. Jak nas coś zabije, to przynajmniej w innym miejscu się zrespimy.
I kurczę, a nie pokazuje mi nawet, gdzie jestem. Strasznie dziwny ten Ark. E, tak jak po aktualizacjach patrzę, no i ta, ta grafika, no to strasznie mnie to denerwuje. No, tak jak mówię, kiedyś mi się grało lepiej. Chociaż widać, że wszystko takie, nie wiem, no niby się odbija ładnie we wodzie, niby to mi się e, jakoś... A może to jest w sumie kwestia nie grafiki, a rozdzielczości, bo wszystko jest tak, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że jest rozmazane, nie wiem jak wy, nie wiem jak, czy to w ogóle, a może tak to powinno wyglądać. Zobaczmy, w którą stronę idziemy. Przepłynęliśmy tu, więc chyba powinniśmy iść tam. Przebiegnijmy się kawałek, zobaczymy. Mhm, to chyba w tamtą stronę powinniśmy iść. I wkurza mnie to, że mam wszystko rozmazane, nawet w momencie, e, kiedy, kiedy, kiedy ustawię w opcjach tą, tę opcję, opcję, jak widzicie, yy, nie skala rozdziel, szczegółowość podłoża, no to jest ostrość, tak jakby, więc a dajmy to. I co, czy mi to coś dało? No dalej mam F P S-ów niby mniej, ale czy to coś dało? No jest. Nie, jest obraz zdecydowanie ostrzejszy. Opcje. A sprawdźmy tak, ile teraz będzie F P S-ów. Nie, jest, jest zdecydowanie za mało. Nagrywać chyba będzie jednak trzeba. A, niestety w takiej jakości. No nie uda mi się niestety w sześćdziesięciu F P S-ach tego nagrać chyba. No ale w około trzydziestu jest. No nie spodziewam się, że to będzie po aktualizacjach bardziej wymagające, po optymalizacjach właściwie. No, ale też jak na razie nie widziałem żadnego nowego dinozaura, a wiem, że dodali mapa. No nic na niej nie widzę. Biegnijmy w tą stronę. No jest krokodyl, nic nowego było jak grałem jeszcze. Przynajmniej. I co, w miarę płynnie to chodzi, podoba mi się. Czy ja w dobrą stronę idę? No tak się wydaje, no.
Chciałbym w ogóle, żeby to mnie oznaczało na mapie, ale już mi się nie chce w opcje wchodzić po raz kolejny. I to chyba by nie były te opcje, tylko opcje świata. No z daleka będzie strasznie ciężko rozpoznać jakiegoś małego dinozaura. Bo mi się strasznie na przykład ten krokodyl rozmywa. Czy ja w dobrą stronę idę, to nie wiem. No spinozaur tu już jest. No tak, no mamy duże szanse na przeżycie na pewno. Spróbujemy, może mnie nie zauważy. A może mnie zabije, no nie wiem. Mam muzykę wyciszoną, więc nie wiem, czy mnie goni. Nie goni mnie, no dobrze. Ale też chciałbym iść w wybrzeże, na którym był ten spinozaur niestety. Aby, aby, jeżeli to jest... W sumie, jeżeli wybrałem zachód i to jest zachód... No niemożliwe, żeby to mi wybrało zachód. Właściwie... Co to jest? To... Kurczę, tnie mi się trochę. Dildo tu jest jeszcze. A może dajmy się zabić, w sumie nic nie mamy poza levelem. Umarłeś, no fajnie, wiem. Jeszcze mnie zjedli. Na jakim... To nie może być zachód. Że to jest zachód? Gdzie? To, to jest zachód, tak? No to co to za mapa? Kurde. Południe. Tu jest południe, a tu zachód, no. To jak to jest zrobione? Dobra, weźmy wschodnią dwa. Jesteśmy na tych moich kochanych bagnach znajomych. O, już mnie coś bije, no fajnie. No tak na bagnach zawsze tak było. A, pozbieraj... O, w tych jest dużo narkoberries. Pnączach, cierniach, kolcach. Nie wiem, co tam te rośliny miały, czy ciernie, czy kolce. E mniejsza.
Śmiesznie to przetłumaczyli, tak jak patrzę sobie. O, <laughs> śmiesznie przetłumaczyli nazwy tych y, owoców. Teraz spojrzałem, bo no, y, generalnie to z pamięci było. Ale tutaj przeze mnie zbierane. No i po angielsku wiadomo azulberry, strawberry i tak dalej, a... Ojejku. I co mnie zaczął bić? Krokodyl i już nie ucieknę. No fajnie. A może? A może nie? Sarkon też tego nie przetłumaczyli, nie wiem. A może, a może tego się nie da inaczej przetłumaczyć. A będziemy próbowali do skutku, bo... O, fajnie. Mam nadzieję, że tu mnie nic nie zabije. Wracając do tych owoców, śmiesznie to przetłumaczyli, dlaczego mam takie nogi. Okej, strasznie sobie ściszyłem muzykę, teraz nie słyszę, czy mnie yy, gonią, czy nie. Zróbmy sobie włócznie, jakieś podstawowe ubrania. I mam jeszcze jeden punkt. No dobra. Punkt to będzie mało. O, Titanoboa też fajny. Czy żaba mnie zaatakuje, jak do niej podejdę? Nie powinna. Przynajmniej kiedyś. Nie zaatakuje mnie, fajnie. E, no dalej nie widziałem tych nowych dinozaurów. Może one są gdzieś tam w głębi e, lasu. No ciężki był ten początek, był ciężki, ale udaje nam się dojść do, do najlepszego chyba wybrzeża, do budowy bazy, bo jest płaskie i wielkie. I fajnie by było, jakby nam się udało. Jest Triceratops. Tak to się nazywa bodajże po polsku. Przynajmniej tak mnie w szkole uczono. A jak to się nazywa w grze? Triceratops, no właśnie. Jest dodo. I co tam jest? To jest stegozaur? Tak wygląda. Ale no właśnie, ostrość moja. Okej. Otwórzmy ekwipunek, wrzućmy mu amarberki, tinobery, a azulberki, śmieszne, no śmieszne. Zobaczymy ile. No zaraz by się oswoi, będziemy mieli pierwszego dinozaura oswojonego.
Słomy trochę pozbierajmy. Mamy drewno. Kurczę. Szczerze mówiąc, trochę mnie denerwuje ten polski język. Mamy Dodo, nie ma mózgu, nigdy nie jest głodny i nie nadaje się do, do czegoś tam. Do ujeżdżania. O, w ten sposób chyba o to chodziło. Tu jest wszystko opisane, ale takim językiem, że nawet nie przeczytam. Moje Dodo będzie nosiło nazwę... E, będzie nosić Duduś. A, fajnie, nie piszę. A, nie piszę jednak Duduś. Fajnie, mamy Dudusia. Zróbmy schematy. Świetnie to się nazywa, naprawdę świetnie. No i właśnie, a nie, to Triceratops jest. Włóż to tu i niech mi się pokaże. O, mamy pasek nadal. Fajnie, jego mi brakowało. I tego, czego mi brakuje na tym, na tej pięknej, kochanej plaży jest to, że tu nie ma skał. I co to jest? Umieść jedzenie do oswojenia w ostatnim slocie, aby karmić. Co to jest? Jak, jak to się w ogóle nazywa? Listozaur dziewięćdziesiąt dwa dzikie. A czym go się karmi? Jego się karmi azulberkami na przykład. Zero. Nie, chyba się go tym nie karmi. Więc podejrzewam, że mięsem. No dobra. A przynajmniej tak mi się będzie wydawało. Kończy mi już się bateria w słuchawkach. Też nie fajnie, krzemień. No dość dużo leci, więc spoko. Myślę, że wbijam... O, metal nawet nam się udało zebrać. Nasze do dochodzi. No, no to niech se chodzi. Na razie tak nie wiemy, gdzie będziemy się budować. Zbierzmy trochę słomy za dużo, bo i tak przecież nie będziemy tworzyć, tworzyć, tworzyć. O, jest. Nie będziemy tworzyć domu ze strzechy, bo nam się to nie opłaca. Strasznie. Dlaczego to nie wskakuje tak jak kiedyś na odpowiednie miejsce? O, pięknie. Otwieramy ekwipunek. Do wagi dajemy. Ja tak zawsze robię, bukłak się przyda. Buty się przydadzą na pewno. I tu poziom piąty będzie proca, jakieś siodło, wiadomo.
A drewniany dom będzie od poziomu piątego, czyli w sumie za niedługo, bo mamy czwarty. Czyli już w sumie możemy sobie zbierać drewno na dom. No i... No i co? No i to tyle. I myślę, że zanim zbierzemy... No właśnie, już mi się chce pić. Myślę, że zanim zbierzemy drewno, to wbijemy już ten piąty level. Przynajmniej tylko mam nadzieję. Ojejki, jak stęka, że mu się pić chce. Swoją drogą dziwne, że... Ichtiozaur? Celak. No są te ryby co kiedyś, ale ich nie było. Poziom ósmy, zero przecinek dziewięć razy, nie wiem, o co chodzi. Nie było tego kiedyś. No okej. Zabierzmy się do zbierania drewna. Przydałoby się coś zabić na mięsko, no ale... Czy nam się uda? No, chciałbym zabić żółwia, ale kurde, bym potrzebował do tego włócznie. A z tym to jest też tak... Mhm. Z żółwiami jest też tak, że włócznią się uderzy raz, potrafi się zepsuć wtedy i... I też to nie jest zbyt fajne. Dlaczego pod E nie mam inwentory i dlaczego mi się nogi spukowały? Shit. Dobra, ile mam drewna? Dużo. Czy ja mogę stworzyć campfire? Mogę. I włócznie. No dobra, stwórzmy już dwie na wypadek. Ognisko pod dziewiątką, włócznie pod trójką i zaraz będzie noc. To można nosić dodo? Aha, fajnie. A jak się go teraz... Aha. Wyłącz podążanie. No i właśnie zaraz będziemy mieli nowy level, tylko musimy... Carbonemys, no to aż tak tego nie przetłumaczyli.
Uderzenie, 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 uderzenie. Fajnie kiedyś tak trochę szybciej się chodziło chyba. Oberwaliśmy lekko. No level czwarty powinien paść. Już widać krew na nim. Zaraz powinien paść. Ale możemy sobie też... Uciekniemy w tą stronę. Odpocznijmy. I umierasz. Pięknie. I awans dostaniemy. Jest skóra, jest mięsko, jest wszystko, co chcielibyśmy mieć. Jest nawet keratynka. No dobra, to na następnym levelu będziemy to tworzyć. Dobra, bo już umierę, nie będę przepalał. Zjedzmy po prostu, nie mamy nawet jagódek. Dobra, już nie stęka. Okej. Okay. Wrzućmy tam, nie wiem, piętnaście drewna może być. Rozpal ogień. No i okej, myślę, że co, no na razie to pokazanie trudnych początków, odkrywanie nowego świata, odkrywanie super nowych dinozaurów, którego jednego znalazłem, noc zapadła. No i myślę, że to na razie tyle w tym pierwszym odcinku. Właściwie to takim dla mnie oswajającym się z nowym Arkiem, bo strasznie dużo aktualizacji wyszło. No i nie podoba mi się oczywiście ta a, grafika, no ale już trudno, zjedzmy sobie mięsko. No i dobra, myślę, że w następnym odcinku już tro-, trochę pozabijamy, trochę pobudujemy domu, będziemy mieli lepszy, lepszy, lepszy domek. W ogóle będziemy go mieli. Mamy kubkę. I co dziwo, jak patrzę w niebo, to mam osiemdziesiąt F P S-ów, albo nawet i więcej. A jak patrzę w ogień, to już tych F P S-ów mam czterdzieści. No dobra, ale to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, no i cześć, no i pa, pa.